Halo?
E, Cześć.
Cześć.
Wiesz co, interesuje mnie spotkanie na całą noc. Jak to u ciebie wygląda? Na jakich to zasadach, na jakich...
No to dzwonisz, dzwonisz dzień wcześniej o piętnastej, wybierasz hotel, a ja dojeżdżam później sama.
No dobra, no wszystko okej, ale ja jak płacę tyle, to chciałbym e, być dziewczyną w swoim typie. Czy na Roksie tutaj widać tylko postać, nie ma twarzy, jak wiesz. I, e,
Nie, jeszcze raz i głośniej, bo nie słyszę.
a mówię, że no wszystko okej, ale jak płacę tyle kasy, bo tam cztery tysiące masz za stawkę, tak? Za noc.
Tak.
To chciałbym być y, z dziewczyną w swoim typie. Na Roksie nie ma, jest tylko postać, nie ma twarzy, jak wiesz. E, nie wiem, czy jesteś cała w tatuażach, czy nie. E, powiedzmy, ja akurat nie preferuję tatuaży. E, a widzę to tak, ja przyjdę zobaczyć, jak wygląda, że mówimy, co będziemy robić, dam ci zaliczkę i umówimy się na jakiś konkretny dzień. Jak to u ciebie, jak to wyglądałoby?
Halo, słyszę?
E, Cześć.
Halo?
Cześć.
Witaj.
Wiesz co, mam e, takie pytanie, bo ja tam widzę w ogłoszeniu twoim, że ty nie masz e, nocek w ogóle, całej nocy, tak?
Nie, nie, nie pracuję w nocy.
A takie, a takie rzeczy jak na przykład trzy godziny przed północą? Do północy?
Mm, Do północy, to w niedzielę.
Tylko w niedzielę, tak?
Tak, tylko w niedzielę do północy.
No i na jakich to zasadach, na jakich warunkach to jest u ciebie?
Dobrze, to już powiem. To godzinka ze mną to pięćset złotych. To już zabezpieczenie łącznie z finałem. Tutaj są dwie satysfakcje pełne. Jak, jakbyś sobie życzył Francuza bez gumeczki z finałkiem na moim ciele, to jest sto złotych więcej.
Dobrze, tak, ale e, powiedzmy, gdzie, gdzie to się odbywa? To się odbywa, nie wiem, czy to jest w hotelu gdzieś, czy u ciebie gdzieś tam, jak to wygląda?
Nie, nie, to w mieszkaniu jest.
Proszę?
W mieszkaniu.
W mieszkaniu, tam gdzie przyjmujesz, tak?
Tak.
Rozumiem. No dobra, wszystko, wszystko jest ok, jest to tylko, że tutaj jest tak, trzy godziny to jest y, tysiąc pięćset, czyli tylko godziny, tylko niedziela wchodzi w grę, tak?
Tak, tak. Plus jakbyś sobie życzył lodika bez gumeczki z finałkiem na moim ciele, to za każdą godzinę to sto złotych więcej. No chyba, żebyś na jakiejś godzinie nie chciał.
Aha. A mówię, że jak płacę tyle, e, czy, czy jest taka możliwość, żebym cię zobaczył z bliska na pięć minut, y, dał ci zaliczkę i ustalimy jakiś konkretny termin?
Tak? Możemy się umówić na godzinkę najpierw, jeśli chcesz, a później na trzy.
No raczej się umawiamy od razu na spotkanie.
Aha, raczej
No chyba, no, no tak. Nie ma takiej możliwości.
rozumiem. A zdjęcia są tam autentyczne, to ty jesteś na zdjęciach, tak?
Tak, tak, to są moje autentyczne zdjęcia. Dziewczyna ze zdjęć.
Dziewię- dziewiętnaście lat, tak?
Tak.
No i dobrze, w takim razie, jeżeli ta niedziela by wchodziła w grę, to, to yy, znaczy nie mówię ta niedziela, ta dzisiejsza, a może ta, to, to, to kiedy musiałbym zadzwonić yy, najpóźniej, kiedy, nie wiem, w piątek czy kiedy?
Mhm.
Jak, jak to w ogóle zorganizować?
Mm, możesz w niedzielę już.
Proszę,
Możesz już w niedzielę zadzwonić wtedy.
mogę zadzwonić w niedzielę przed, przed południem i umówić się, tak?
E, wiesz co, bo w niedzielę zazwyczaj, e, nie wiem, bo w tą niedzielę będę od czternastej albo od trzynastej, ale zazwyczaj w niedzielę jest od godziny piętnastej do północy. Wiesz co, bo jeśli by było na trzy godziny, to wiesz, tutaj e, to muszę powiedzieć, że ja jestem delikatna, ale ja nie preferuję ostrego seksu. E, I tutaj jest e, namiętnie, a nie ostro jak coś.
Znaczy ja jestem raczej taki, wolę takie dziewczyny w stylu G F E, nie?
Tak, tak, to jest to spotkanie.
Ale, ale pytanie, bo nie preferuję za dużo tatuaży, nie lubię takich dziewczyn wytatuowanych całkowicie. Jak tam u ciebie sytuacja z takim, z tymi rzeczami?
Nie jestem wytatuowana.
No, bo to takie całkowicie wytatuowane to mnie jakoś nie kręci. Tam kilka tatuaży małych może być, ale...
Yy, dobrze. To jak coś, to dzwoń, dobrze? Jak będziesz chciał się umówić.
Dobrze, ale to mam pytanie, to jest...
Może być w niedzielę o piętnastej na przykład.